Cześć, tu Jarek z Szalonych Walizek. Jesteśmy w kolejny dzień w podróży po Sri Lance. Jesteśmy w drodze do Ella. Trochę zboczyliśmy z trasy. Dotarliśmy do yy, świątyni wykutej w skale i ja już to widzę, po co przyjechaliśmy. To są największe na Sri Lance posągi Buddy. Nie wiem, czy to zobaczycie stąd. Spróbuję wam to szybko pokazać. O, proszę bardzo. Tak to wygląda. Już robią wrażenie. Niesamowita skała. Miejsce przeurocze. Bilety do tego miejsca bardzo tanie, bo tylko dwa dolary dla dorosłej osoby. Ale ważna informacja. Panie, które wchodzą do tego miejsca, muszą mieć zakryte nogi. Taką tkaninę można dostać na miejscu, jeżeli ktoś zapomniał. Jeżeli ktoś ma coś swojego, to może zabrać swojego. I co jeszcze, Dorotko, pokazujesz? A, i zakryte jeszcze ramiona. Hello. Miejsce wygląda niesamowicie. Za chwilę pokażę wam, wam to na zdjęciach. Jak widzicie, turystów nie ma zbyt wielu, co jest dla nas trochę szokiem, pozytywnym szokiem. A to są takie miejsca, gdzie pali się lampeczki na cześć Buddy.
To jest pieprz czarny,
Który jest teraz zielony.
który jest zielony. Ale jak się go ususzy, no to jest czarny. I taki pieprz my później sobie do jajeczniczki. Pieprz rośnie na takiej roślince tuż przy drodze. I taki miks pieprz z kawą. To są liście i drzewko wanilii.
To jest wanilia chyba tutaj.
Vanilla.
Tak, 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 to.
No, no, no season, no fruit.
No, no season. A, okej.
No fruit.
Pole ryżowe po zbiorach. Teraz zostanie oczyszczone i przygotowane do kolejnego zasiewu, właściwie do usadzenia. A nasz kierowca zatrzymał się przy świątyni, żeby oddać pokłon i pewnie pomodlić się o dobrą trasę z nami. No, miłe.